Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Adrian i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Legends. I tym razem będziemy niszczyć bossa. Bossa, który podejrzę jest, tak, on jest tutaj. I to jest boss Hordy Bastionu niezniszczalny. My go zniszczymy. Bo ja znam taktykę. To po pierwsze, a po drugie mamy studnię, więc jakby nie będzie, widzowie, większego problemu. Typu golemy. Problematyczne są moje pragolemy. Bo one lubią jakby robić to, czego chcę, żeby nie robić. No wiem. Więc to będzie moim jedynym problemem. Wziąłem sobie drewno w razie czego, jakbym coś miał budować, czy ten. W sumie to jest horda bastionów, to nie będę tam dużo budował. No właśnie ciekawe, skąd ja mam tak mało żelaza? Wcale nie robiłem pierdziliarda studni. Wcale to nie jest wcale studnia i to też. Tego nie ma, okej? Ej, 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 gdzie wy pełdzicie? Ej, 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 ej. Dobra. Na chillu. Ja wiem, że to będzie trudne, bo to jest boss. Mamy cutscenkę. Nie drzyj się, chłopie!
Mnóstwo piglinów.
Rozmiar to nie wszystko, mój przyjacielu. Dobrze to wiesz.
Oj, atakują wioskę, Jezus, nie zauważyłem!
Zaufaj naszemu bohaterowi.
Nie zauważyłem nawet! Nie zauważyłem, nie zauważyłem! Jezu, biedna wiocha! No jest, Jezus, jak ja jestem głupi, że tego nie zauważyłem! Jezu! Ja nie zauważyłem, że oni na wiochę atakują. Trzeba to teraz naprawić, nie? Pozabijać, powybijać te pigliny z tej wiochy. Że nie ma, nie będziecie terroryzować tej wiochy. A wy golemy może byście pomogły i też biły te pigliny. Ja się tutaj próbuję piglinami zająć. Widzę, że golemy już się przełożyły.
Dobrze! Tak trzymać golemy! Trzeba tylko teraz to naprawić. Dam na to, żeby zbierali wszystko. O, wezmę sobie drewno i od razu dodatkowe żelazo. Tutaj kamień. Kamień mi się przyda. Ja też go mało już miałem. Więc se pozbieram. Dobra. Działa już wszystko. Teraz trzeba zniszczyć niezniszczalnego. Więc zanim to, trzeba przestawić fontannę. Nie. Tu jest fontanna. Trzeba ją przestawić. Niszczyć ją! Raz, raz! Niszczymy. Fontanny tu już nie ma. Ale w studni, no studni.
Jeśli masz już nazbierane wystarczająco dużo pryzmarynu, to przy jego użyciu możesz ulepszyć swoje narzędzia przy źródle przeznaczenia.
No tylko ciekawe, kto mi to zbuduje. I też, proszę pana, pomyślunek. Czy ty w ogóle wiesz, co znaczy czas to pieniądz? Pomyślunek? Czas to pieniądz. Czy wiesz, co to znaczy? Nie mam czasu na twoje ulepszenia. There's no time for your stupid upgrade. There's no time for your stupid upgrade. Dobra, budujemy tutaj naszą nową studnię. Trzeba było ją przenieść stamtąd, oczywiście. Tam ona nie mogła stać. No po prostu nie mogła tam stać. Dlatego, że teraz będziemy rozwalać bossa i potrzebujemy mieć szybszy dostęp jakby do walki. Żeby coś tepnąć. Ale też oni tutaj niszczą. I właśnie dlatego ja robię tutaj mury. Żeby mi tu nie wchodzili. Jak mi tu nie wejdą, to będzie dobrze.
Dobra, mamy mury. Chodźcie wszystkie golemy. Idziemy. Postawmy tu jeszcze parę wieży. Tak dla obrony. Jezu! Inżynierzy oczywiście muszą psuć nam wszystko. Ale my się ulepszymy. Dobra, lecimy. A, przez błoto trzeba przełazić. Znowu mam mało drewna. Ten boss. Bo widzę, ataki, ataki lecą. Jak najbardziej to zrobię. Dobra, lecimy. Golemy, wiecie, co robić z tymi. Dobrze, destrukcja. Pełno walki. Czekajcie, ja coś sobie sprawdzę w tym miejscu. Co robi ta wieża? Aha, czyli zwiększają zasięg, tak? To już wiem, co trzeba zrobić. Niszczyć. Nie ma wzmacniania zasięgu żadnych wież miejskich. Tylko ja mogę takich rzeczy używać, żeby was pokonać, pigliny, ale nie po to, żeby nas pokonać, no bez przesady. Nie pozwalajcie sobie na za dużo.
Pragolem poległ.
No i teraz mi drugi polegnie, jeśli tak dalej będzie, ale co z tego? Mam tu studnię i nic mi nie zrobicie, wy małe bambiczki. Ja jestem odporny na wasze ataki. O Jezu, mordy! Wy mi nic nie robicie tymi swoimi... Wiecie, to mnie bardziej gilgoczą. Pragnę was tylko o tym poinformować.
Pragolem poległ.
Byście mnie nie gilgotali. Bo to nie ma sensu. No zabijcie sobie mnie, zabijcie, ja i tak tu się zrespię i będę was prześladował do końca życia. Na pełnym chillu. Dla mnie, ja mam chill.
Dobra. Ja mam tu plan. Wy stójcie tu. Ja sobie... Czekajcie, ja coś sprawdzę. Czy ja już odblokowałem jedną rzecz potrzebną mi? Nie. Jeszcze tego nie mam. Za to mam tutaj golem. Tutaj będą atakować, więc będzie trzeba to obronić jak najbardziej. Ale mamy jeszcze czas jakby. Więc co się dzieje tutaj? Okej, nie wnikam. Widzę, że jakieś pigliny próbują nam bramę. Kto chciał nam zniszczyć tą bramę? Dobra, chodźmy tędy, dlatego że tutaj przynajmniej się nie zabij. Znaczy nie spadniemy w tą maść czarną spalającą. Dobra, chodźcie golemy. Ale dobra, weźcie się. Weźcie się, uspokójcie, te piglinki słodziutkie. Słodziutkie pigliny. Pragnę wam oświadczyć, żebyście się uspokoili, bo i tak to wy nas atakujecie, to wam gówno da. I tak to jest prawda. Gdy wam da brązowe gówno. Z jednego powodu. Mamy lepsze jednostki i mocniejsze, które mają dużo HP, a was wystarczy zepchać i już jest koniec.
Ten portal jest chroniony przez Niezniszczalnego. Najpierw musisz pokonać ich przywódcę.
A moje golemy są chronione przeze mnie i jakby co z tego, nie? Możecie sobie chronić ten portal, ale i tak go zniszczę. No matter what, I will destroy this fucking portal. Rozwalimy tą waloną golema. No i cyk! No i co jest życie? Zero, zero serduszek, a i tak się żyje. No i chłopie, weź mi powiedz, że ja nie jestem w tą grę dobry.
Pragolem poległ.
No spróbuj mi tak powiedzieć, no.
Nie da się, po prostu nie da, nie? Ja mam tutaj teraz pełny chill. Yeah, polatamy sobie! Dobra, weź nie rób mi już ciepłej kąpieli z tym swoim działeczkiem. Bo tym działkiem jedyne co mogę zrobić, to się ocieplić sobie 4 litery. Ja mam po prostu twoje moce totalnie gdzieś. Dlatego, że mam lepsze. I mi nic nie zrobisz. Pozdro. W przypadku oddzielenia. A co jeśli mnie nie oddzieli? No właśnie. To byście mogli powiedzieć. W przypadku nieoddzielenia, co mam robić, nie? W przypadku nieoddzielenia, nie wiem, oddziel się od swoich pragolemów. To by było takie coś. Wiem, że to by było goofy. Ach, byłoby to po prostu bardzo goofy, ale by było, nie? No nie musi to być mądre jakby. To może najmniejsza inteligencja dopuszczalna w tym kraju to jest inteligencja gołębia. Jakby nie. I jakby nie wiem dlaczego, ale Minecraft Legends ma tą inteligencję niby dobrą, ale też ma dużo bugów. Jednemu youtuberowi się tak zrespił portal, że on był niewidzialny i on musiał sobie golemy strzelające specjalnie respić. Bo wow! Pigliny, nie wiem, miał już technologię niewidzialnych portali XD. Naprawdę to jest bug w grze, nie? Więc jakby widzowie, ja też mam tu teraz sposób i więc ja mam chilla. Ja mam tutaj chill. I nic tego nie zmieni. O, ciasteczko. Szkoda, że się nie da ich zjeść. Dobra, ja nie będę w to deptał po tej mazi. Ja sobie przelecę. Bo przecież mogę. Mam żuczkę. A wy nie potraficie latać. You fall, you can fly. Wy nie możecie zrobić nic lepszego niż ja mogę.
Dobra, jedynie mogę się zgodzić. Jedyny mocny tutaj piglin to jest chyba ten boss, nie? Tak to przecież parę hitów mieczem i piglinów nie ma. Więc jakby ja się nie przejmuję tym. I też bestia była mocna, no nie powiem, że nie. Bestia była mocna. Ale widzę, że horda zarodników chce budować nową bazę i nową placówkę. Więc zarodniki też za niedługo chyba będą.
Pragolem poległ.
Tak podobnie jak i ja, wiesz. Ale po co mi to mówisz? Bo dobra, pomyślunek, powiem ci teraz coś, czego chyba nie wiedziałeś. Mam taki narząd zwany oczy, dzięki któremu mogłem to zauważyć, że nie ma pragolema. Więc po co mi to mówisz, jak ja wiem, że go nie ma. No proszę mi wytłumaczyć, no jakby... No a, no. Dawaj, dawaj. W ogóle ja sobie w dzienniczku sprawdzę, co robi to. Bo to widzę, że tylko... Aha, na kilka mniejszych bomb to się rozpada. To ja już wiem, co mnie tak wkurzało przez cały ten walony czas. Dobra. Co to są za larwy? Nie wiem. Jedziemy! Chłopie, ty masz już 90% HP, a ja dopiero z tobą zacząłem. Ja się tak łatwo nie poddam. Tak łatwo się nie poddam. Dobra, nie będę tu się zatrzymywał i specjalnie niszczył tych głów. Ale no mówię, że przydałoby mi się tu jakieś małe golemy, które by poniszczyły te wieżyczki na czas, jak ja będę nawalał tego dużego. Dobra, dawać tego piglina. No patrz, jaki ten jeden mój golem jest odważny. Reszta stoi z tyłu, a ten jeden z cegieł po prostu poleciał i zaczął go nawalać. Ty, no szacun dla tego golema. On się nie boi życia, nie?
Takim mocno. Wy też byście tak byli. Ale wy się boicie.
Pragolem poległ.
Tak samo jak i ja. Ale nic sobie z tego nie robię. Powiem ci tyle. Wystarczy odpowiednia ilość prób i runiesz. Teraz ja spróbuję coś zrobić. Zanim polecimy jeszcze na tą wioskę ją ochronić, ja muszę sprawdzić jedną istotną rzecz.
Pragolem poległ.
No i po co mi to mówisz, chłopie? Okej, no to lecimy. Ciekawe, czy te creepery dadzą radę go trochę podsadzić. Ja po prostu ich naślę na bossa, a one go wysadzą. Myślę, że mu dużo HP wysadzą, nie? Ta grupa creeperów to są dosłownie przedszkolaki. Kiedy pani mówi, że mają iść tu. Tu, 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 tu. Przedszkolaczki są bezproblemowe. Jakby... Nie wiem, dlaczego ja się ośmieszam. Nie mogę mówić czegoś, co jest nieprawdą. Przedszkolaki są problematyczne. I to nawet bardzo problematyczne. Ty, zadziałała strategia! Poszło! Polecieli go po prostu pyk, bum i już po nim, nie? Cyk. Dobra, bum, cyk, cyk i po tobie, chłopie. Dobra. Ja muszę... Czekajcie, widzowie, ja coś muszę tylko sprawdzić, zaraz wrócę.
Dobra, dobra, jestem już w biomie. Dobra, to lecimy jeszcze raz, tylko by się trochę więcej wełgla mi przydało. A to może pójdę tak. Gdzie jest wioska, która leży na Badlandach? Akurat tutaj. To jest łąka, ale tu masz węgiel. Badlandy są tu, na tym biomie nie ma wioski. I Badlandy są chyba jeszcze tu nie. Tu są Badlandy. A na Badlandach wioski nie ma. Więc tu pokazuję, że mi to produkuje węgiel. No to niezły węgiel. Bo to Badlandy bardziej słyną z węgla. Ale teraz nie będę się specjalnie fatygował do Badlandów. Bo nie mamy dużo czasu. Skopię sobie troszkę węgla stąd. Nie jest to naprawdę najlepszej jakości węgiel. No ale jest. W najlepszej jakości jest, jak mi villagerzy przynoszą. Bo dlatego, że nie muszę nawet nic robić. Dobra. Mamy więcej tego zasobu. Lecimy. Te rodniki nie są największym moim problemem. Dobra. Witam panów creeperów. Ale fajnie, że też mam parę <clears throat> tych <clears throat> pragolemów. Dlatego, że one chyba zadziałają, mam nadzieję, że tak zadziałają, że osłonią creepery i one po prostu będą miały taki przejście, smooth przejście. To nie będą musieć, to nie będzie tak problematycznie. A jak problemy będą miały atakować, a jak creepery idą pierwsze, to one osłonią golemy przed damage'em. I to będzie lepiej. Bo nie strzelać mi w moje creepery, bo nie mają dużo życia. One są po to, żeby przyjść i coś wybuchnąć. To jest po prostu TNT. Postawiasz i wybuchasz, nic więcej. Proste. Proste. Prosta instrukcja. Postawiasz i wybuchasz.
Ta góra piglinów zaraz runie. Walcz dalej!
Dobrze. Te creepery to dobrze atakowały.
Ej, on sobie zrobił sobie taką bazę do strzelania. Ten drewniany golem. On sobie zrobił bazę do strzelania w niego. Ty, ale mądrze go atakujemy. Dobrą strategią. I widzę, że nawet trochę życia mu może właśnie spadnie dzięki temu. Bo on ma taką tutaj bazę. A ten kamienny po prostu nie dostaje dużo obrażeń, no bo on tak stoi z tyłu. Ale wszystkie pigliny bardziej się właśnie fokusowały na drewniane.
Pragolem poległ.
A teraz cały atak piglinów będzie sfokusowany na pragolemie. To teraz to się skupi na piglinach. No i dupa. Dobra, teraz tylko uciec. Czy ja dam radę nie zginąć? Nie dam rady nie zginąć. Ale uda się wszystko. Dobra, chodźmy jeszcze raz. Tak szybko go wybombardować. No bo czemu by nie? A ja tam głupi, przecież tu jest studnia na Badlandach. Mogłem polecieć i sobie tutaj wykopać węgla. Chodźcie, creepery, szybko, szybko, szybko. Póki mamy czas, póki mamy czas. Nawet nie mówię o pragolemach, one są nieważne. Pragolemy są teraz najmniej ważnym celem. Najważniejsze jest, żeby przeżyły creepery. Creepery są teraz najważniejszym moim celem. One muszą przeżyć. Bez nich tam po prostu nie zrobimy z nich żadnych. Nie! Creepery! Chodźcie szybko! Dobra, może trochę nie zginęło, ale parę dalej wybucha.
Nic w Netherze nie byłoby w stanie pokonać tego potwora, ale ty możesz to zrobić.
Dobra, ja lecę od razu do wiochy, bo już tutaj timer do nocy jest krótki. Ale go trochę no bo to wiecie co. Został wybombardowany. A tutaj trzeba teraz zacząć bronić wiochę. Dlatego też postawiłem parę wieżyczek. Tak?
Cudownie nie mam materiałów na kamieniarza. To może jeszcze szybko mi się uda polecieć po żelazo. A nie, bo to po prostu potrzebuję mieć ulepszenie, żeby go robić. A teraz już chyba nie zdążę iść na ulepszenie. No dobra, spróbuję. Cyk, tepam. Tepam się. No bo w sumie dobra, nie, nie, nie.
To może być odpowiedni moment na użycie pryzmarynu, który masz.
Wróćmy, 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 wróćmy.
Możesz to zrobić przy źródle przeznaczenia.
Ten kamieniarz i tak nie zdąży tych wszystkich murów zakamieniować. Teraz sobie zdaję sprawę. Dobra, zaraz będzie noc.
Piglin?
I sobie zaraz zrobię part drugi.